Witam serdecznie na kanale SziloTV, Łukasz się kłania z tej strony. Miałem takie zlecenie usuwania zapachu moczu, cztery jorki na pokładzie. Rekomendacja klienta, proszę wysłuchać. No to pełen elektryk.
No tutaj ten, ten boczek się właśnie mi tam wysuwa, nie? Ale tak, jestem.
Zapraszam, taki jest efekt. Proszę zobaczyć, czy się czuć mocz.
Dobra, to też pewnie jeszcze jak będzie schło, nie?
No, ale to jakby już, już było to, to już by było czuć też.
Ten coś się może przebić, ale... Łe, no super, ale pachnie.
Tak?
<laughs> Tak, mam nadzieję, że taki zapach zostanie. <laughs>
Nie, no dokładnie, nie? Także tu poszło naprawdę bardzo dużo litrów e, po prostu takiej specjalnej chemii do przepłukania.
Mhm.
E, także jest on wypłukany i tutaj już nie, nic nie powinno powrócić, nie?
Łe, no super, dziękujemy panu bardzo.
Tak. Także takie pieski,
Hmm? Gumą balonową ci pachnie?
no, sprawcy.
<laughs> Sprawcy, tak.
<laughs>
Sprawcy uciekają, nie wchodzą na kanapę w ogóle.
No, dokładnie.
Dobrze, dziękujemy bardzo, tak, rozliczamy się, super.
Także jest, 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 jest rewelacyjnie. Super, dziękuję.